Witam. Dzisiaj będzie opening 80 spinów, więc zaczynamy. I zobaczymy, co nam teraz wylosuje. Tyle? Tak mało. Teraz. Dalej. Też taka sama nagroda. Już nie spiny. Czy spin? No nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Na przykład te gemy są tylko po prostu do tego. Nie ma innej, ale tutaj można sobie bardzo łatwo pieniążki robić, bo że z diaksy to jest wymiana. Że tutaj każdy spin to jest jakby ten. Można sobie podrobić trochę spinów tych. Zobacz, każda. Przyjechałem i już jest to. I znowu to. Idę i dam oszukać grę, bo dwa razy po spin. O, i tak wyglądają moje statystyki, patrz. Patrzcie, na pierwszym jest aż 91 leveli, na drugim stówka, na drugim 62, to są bardzo dobre statystyki. Na przykład ten. Na przykład jak w tym, że w tym. Bo tutaj chodzi o to, że na przykład jest na ten 100 leveli, to nic nie zrobisz z tym. Bo moja taktyka na skiny to jest po prostu złoty i takie limonkowo jakieś, bo najlepsze, bo tutaj nie, to na przykład tego levelu, jak to przejść? To coś. Nie do przejścia. Albo że jest jakiś easter egg, który to robi, ale nie. To jest legalnie. Wszystko legalnie. Nie ma żadnych cheatów. Teraz, jak mamy tą nową broń i patrz, kto kogo no kogo wybierzesz, pa. Czy. Headshot. A nie, ej. A, tam tak. No jeszcze gram, a tam. To jest ta gra jest tak zrobiona, żeby tylko mieli po prostu, no nie wiem, ta gra jest fajna, ale flashowa. Bo tam tylko, że to levele są 12-sekundowe. I to jest to jej wada, że jakby to nie jest fajna, to jest fajna gra, ale tylko flashowa. Jakby to nie była gra flashowa, no to by było lepiej, no bo tam by był ten level, więc będziemy się męczyć nad tym levelem z kilkadziesiąt dobrych lat. A jednak nie, oczywiście, moje słowo zawsze częściej daje.
Ojej, uuu, a może poczekaj, zrobimy takiego headshota. <gasps> No nawet head zrobił to. Co to jest? Ej, ale takie bronie nubskie. Shuriken i ten, no. No, ja mam jakąś ogromną kolekcję tych broni, bo pokażę wam zaraz. Tutaj jest kilkanaście broni. Tutaj w Gravity jest po prostu mało tych broni. Ten, co ten robi? Na przykład to. Te kulki. Albo to i to wiem, to jest jak to. Albo to. No nawet na razie rękawica to mocno mnie bardzo przekonuje. Tu, no ten z Minecrafta łuk albo ten. I to jeszcze, bo to są fajne, no. Toxic, toxic, tego toksika nie umiem przejść. Nie ten, bo ten to jest prościutki, to jest proste. Już wygrałem, wystarczyło rzucić w niego. Już tamten ginie, bo to niedorozwinięte gracze, niedorozwinięte, ale którzy są pierwszymi, którzy dopiero zaczynają, to oni po prostu mogą nie wiedzieć, że można tak. Poczekaj, więc Eluwina, więc cześć!